Powiedz mi, czemu Romeo zabił Julię?
Z miłości do ukochanej osoby.
Jakiej osoby?
Julii.
Czyli zabił ją, bo ją kochał?
Za to, że ją stracił.
Cześć, z tej strony Piotr Dybski i dziś sprawdziliśmy, jak Polacy znają lektury. Partnerem odcinka jest BookBeat, aplikacja, w której w wygodny sposób możecie słuchać audiobooków oraz czytać e-booki, także w trybie offline. Wśród książek znajdziecie lektury, kryminały, powieści, a także uwielbianą przeze mnie fantastykę. Dzięki BookBeat wróciłem do Pana Lodowego Ogrodu Jarosława Grzędowicza i przesłuchałem Metro 2033 Dmitrija Głuchowskiego. Z kodem MTB możecie przetestować aplikację przez 30 dni za darmo. Macie do wyboru 3 plany subskrypcji w zależności od Waszych potrzeb. Więcej informacji w opisie, a teraz zaczynam odcinek. Co oznacza carpe diem?
Chwytaj dzień.
I jakbyś to swoimi słowami powiedział, bo to jest metafora?
Po prostu, żeby cieszyć się każdą chwilą.
Tak jest.
Coś w stylu, ale w topa.
Znacie takie paremie czy powiedzenia łacińskie, ale w topa, kiedyś to było. Co oznacza carpe diem?
Smacznego.
Diem to jest dzień.
Dzień dobry.
Powiedz ci trochę.
Złapać coś, to jest
No.
osiągnąć coś, dostać coś.
Co oznacza słowo dziady w dziele Adama Mickiewicza?
Duchy?
Ja wiem, to jest ten obrzęd taki dziadów starożytnych.
Tak, obydwaj macie rację.
Tak.
I duchy, i obrzęd. Bardzo dobrze, rewelacja.
Coś mi się skojarzyło z miłością.
Że dziady to miłość jakoś?
No coś tam powiązane jest z miłością i też z jakąś właśnie, coś z wojną.
Dziady jako lud.
Jaki lud?
Lud polski.
Ludzi grzesznych może? Którzy popełnili jakieś zbrodnie na przykład w przeszłości?
Ale trzeba wspomnieć, że mama kolegi jest polonistką, tak?
<laughs> Synek się wdał w mamę, czy nie?
No jak widać nie za bardzo.
Kto napisał Proces Kafki?
Adam Mickiewicz, no, Franz Kafka wiadomo.
Oczywiście, że Franz Kafka.
Też to miałem.
Jego nazwisko już dzisiaj padło tutaj w naszej rozmowie. Nazwisko ma na K.
Schulz? Nie.
Nie mówiliśmy o Schulzu.
Nie?
Padło?
Tak, ja je mówiłem.
Rejt albo Mickiewicz?
Polećmy do kolejnego pytania, bo nie pamiętam, kto Kafkę napisał.
Już wymieniłem chociaż raz jego nazwisko. Kto napisał Proces Kafki? Można nawet już dwa razy.
A było w pytaniach? Tu było napisane w pytaniu, czy nie? Czy to było powiedziane po prostu?
Było napisane w pytaniu, tak. Jesteś na tropie. Kto napisał ten Proces Kafki?
Pamiętam, mówił coś pan, czytał tutaj.
Trzy razy.
Było w pytaniu na pewno.
Było.
Tylko że wypadło mi.
To też jakiś Słowacki, Mickiewicz, coś w tym stylu, te lata?
A pewien Franc to napisał.
Franc.
Beckenbauer.
Nie, nie mam pojęcia w ogóle.
No proces Kafki. Kto mógł napisać proces Kafki?
No Kafka to ptak na przykład. Zbliżam się.
I co dalej? Skoro to ptak, to... A czy wiesz może, kim był Homer?
To był poeta w starożytnej Grecji.
I znamy go z utworów?
Iliada i Odyseja.
Pięknie, bardzo dobrze.
Bóg grecki. Taki posłaniec.
Czyli on był szybki, tak? I Co?
tak.
Przysyłał wiadomości.
Tak.
To była, nie wiem, czy dobrze pamiętam, postać literacka?
A nazwa jakiej choroby to także tytuł powieści Alberta Camus?
Dżuma?
Dżuma, bardzo dobrze. Niepewnie powiedziałeś, ale dobrze. Potocznie tą chorobę się nazywa czarna śmierć.
Słyszałem tylko o białej śmierci. Jest to jedzenie cukru i soli.
Choroba, która mocno przetrzebiła ludzkość.
Rak? COVID?
Czemu Romeo zabił Julię?
Romeo nie zabił Julii.
A kto zabił Julię?
Ona sama siebie tą trucizną uśmierciła.
Tak jest, a dlaczego?
Ponieważ myślała, iż Romeo sam popełnił samobójstwo i poszedł do grobu i jako że była bardzo zdesperowaną kobietą i bardzo go kochała, to postanowiła wypić truciznę, bo nie mogła bez niego żyć.
Tak, nie było Tindera, nie wiedziała o innych opcjach, tak?
No niestety.
A były inne wioski wtedy.
Tak.
Dałoby radę coś innego wymyślić.
Mhm.
Z miłości do ukochanej osoby.
Jakiej osoby?
Julii.
Czyli zabił ją, bo ją kochał?
Za to, że ją stracił.
Zbyt bardzo ją kochał.
Za bardzo ją kochał i co, nie mógł przeżyć tego emocjonalnie?
Myślę, że tak, definitywnie.
Bo to była nieakceptowalna miłość.
I dlatego ją zabił?
Tak.
Bo mu podpadła.
Jak podpadła mu?
Zdradziła go?
Mogło to być spowodowane przez ich właśnie rodzinę, że nie przepadali za sobą i nie chcieli tego ślubu, jakby całej miłości. Więc jedyne wyjście, jakie pozostało, no to...
Zabić ukochaną? No nie wolałbyś z nią wyjechać i uciec?
Nie, nie. Bo...
<laughs> Tak, a czemu on siebie zabił?
Czemu on siebie zabił? A to przypadkiem nie przejechało go auto?
<laughs> Ale czekaj, to już o tej wersji filmu z Leonardo DiCaprio, tej takiej aktualnej?
Możliwe.
Tylko tam chyba jedna rodzina nie akceptowała drugiego kochanka? Tak? Czy kochanki?
Jezus, to był jakiś trójkąt?
Coś takiego.
Kim był Kmicic?
Kmicic był bohaterem Potopu Henryka Sienkiewicza. Była to postać, jak można powiedzieć, trochę taka nawrócona, ponieważ na początku poznajemy go jako takiego hulakę, rozbójnika, ale no, na samym końcu okazuje się bohaterem bardzo, ale to bardzo pozytywnym.
Ja najczęściej jak czytałem z lektur, to tylko okładki i streszczenia.
<laughs> To jest jakaś postać historyczna, postać fikcyjna, na kogo byś tutaj strzelał?
Postać historyczna.
Ja strzelam, że historyczna.
Nie.
Kurde.
Zły strzał.
Szkoda.
Podpowiesz trochę koledze? Tak, taka mała podpowiedź.
Właśnie, wiedziałem, że fantastyczna, ale...
No nie fantastyczna, tak? Lasery mu z oczu nie waliły. A kim był Kmicic?
Rosjaninem?
Jakiś poeta?
Może jakiś pisarz?
Też jakiś pisarz, tak mi się wydaje.
Kmicic postać prawdziwa z pana Tadeusza, nie fikcyjna.
Ale w panu Tadeuszu były postacie fikcyjne czy prawdziwe?
Prawdziwe.
Czyli pan Tadeusz istniał?
Chociaż...
Ksiądz Robak istniał?
Ksiądz Robak? Tak, istniał.
Są zapisy historyczne?
Podobno istniał.
Kmicic to mi bardziej jakieś rola jakaś.
Jaka rola?
Jakaś rola społeczna albo nawet jakiś zawód może.
Kto jest autorem Bogurodzicy?
Również nie mam pojęcia.
I to jest dobra odpowiedź, ponieważ nie znamy autora.
No przecież, że nie ma autora, o to mi chodziło właśnie.
Mam na końcu języka.
Może jakaś podpowiedź.
Myślę, jak naprowadzić.
Jakieś inicjały może.
Właśnie z tym byłby problem. Czemu?
Bo bym zgadł pewnie od razu.
Nie przypomnę sobie.
Kto jest autorem słów a niechaj narodowie wżdy postronni znają, iż Polacy nie gęsi, iż swój język mają.
To był Mikołaj Rej.
Tak, i co to oznaczało?
Była to tak jakby zachęta dla być może twórców, bo nie dla raczej prostego ludu, do częstego wykorzystywania w twórczości polskiego języka, ponieważ wtedy dominowała łacina, ludzie mądrzy, wykształceni głównie używali jej, a trochę tak stronili od języka polskiego i właśnie być może po to te słowa były wypowiedziane.
Jak najbardziej.
To nie był Adam Mickiewicz?
Nie.
To może Słowacki, jak nie Mickiewicz.
Nie, ktoś trochę wcześniej.
Może Dąbrowski?
Nie.
Jako że teraz lalkę omawiamy, to Bolesław Prus.
Nie. To tak nie działa, że odpowiedzi pasują do tego, co teraz przerabiam. I kto to powiedział?
No właśnie, Koch.
Nie, nie Jan Kochanowski.
Nie,
Mikołaj.
Mikołaj Reymont. <laughs> Kurde, Bartek, no, odpuściłeś się.
Nie, bo to jest...
Iż swój język mają. Co to może oznaczać?
Czyli oznaka to, że nawet jak Polacy, nie wiem, będą zabiorą nawet państwo, to i tak, że ten język zostanie polski?
Z tego co pamiętam, chodziło to o czasy zaborów, że mamy własny język i go nie zapomnimy, coś w tym stylu.
To żeby sprzeciwić się zaborcom na przykład?
To było trochę wcześniej.
No żeby po prostu traktować Polskę poważnie na arenie może międzynarodowej, że swój język, swój własny po prostu <laughs> mają też.
To było po polsku teraz?
Tak. <laughs> Było.
O nie, najgorzej. Nie zrozumiałem ani jednego słowa z tego, co przeczytałeś.
Kto jest autorem Lalki?
Bolesław Prus, czyli Aleksander Głowacki.
Pięknie, bardzo dobrze.
Mickiewicz?
Nie, nie.
Sienkiewicz?
Nie, nie.
Nie mam pojęcia, absolutnie.
Bolesław.
Frodry?
Bolesław?
Bolesław Chrobry. <laughs> Krzywousty.
Nie, nie, nie. Nie wymieniamy królów. Bolesław na P.
Pruski.
Na czym polegał teocentryzm?
Teocentryzm, filozofia ze średniowiecza, w którym Bóg był w centrum wszystkiego myślenia i tak dalej.
Jest. Bardzo dobrze.
Wiesz, teraz mamy troszeczkę taki świat nastawiony na człowieka, nie? Ale kiedyś był teocentryzm dużo bardziej popularny. Co to oznaczyło?
Czyli, że na jakieś teorie, coś w tym stylu? Może to...
Że teorie były w środku?
Tak.
Chodziło o postawienie w środku naszego życia, filozofii, religii, sztuki pewnej istoty. Na przykład w średniowieczu.
Aha.
Kto to mógł być?
Na pewno jakiś człowiek.
To najbardziej wcześniej to jest dla króla. Pamiętam.
Tak, to już trochę lepiej, ale coś jeszcze było ważniejszego od króla.
To nie mam pojęcia jeszcze chodzi.
Spójrz w górę.
Niebo.
Podaj imię i nazwisko bądź pseudonim polskiego poety antycznego.
Polski poeta antyczny? No nie mogło takiego być, bo Polska Jeszcze nie istniała w tych czasach.
Czemu? Bardzo ładnie, dokładnie tak.
Antycznego, na przykład tak, Antygonę kto napisał? Sofokles.
Fryderyk Chopin.
No poetą nie był.
Henryk Sienkiewicz.
Antyczny to będzie też jako Adam właśnie Mickiewicz? Może
No nie, on był w romantyzmie.
A kim się opiekował mały książę na swojej planecie?
Różą.
Różą, pięknie.
Nie, nie czytam tego nigdy.
To była najcięższa, jaka mogła być.
No ja wiem, ale ja słyszałem o tym tylko...
Przeczytałem w życiu, serio.
No
A wiesz?
Nie.
<laughs>
To było jakieś zwierzątko, tak?
W kim mógł się kochać?
Na pewno w kobiecie.
No właśnie nie.
A co to jest jądro ciemności?
Książka, tytuł książki?
Tak. Bardzo dobrze.
A coś z naturą?
Znaczy, czyli jednak nie literatura, tak?
Nie, jednak nie literatura.
To źle wyczuwasz moje myślenie. A z czym to ci się kojarzy?
Coś na pewno z fizyką.
Myślę, że może być to albo geografia, albo fizyka, chemia.
Okej, to co by to było w geografii?
To coś by było z planetą związane, myślę.
Nie wiem, no to mi się kojarzy z czarnymi dziurami generalnie.
Aha.
No jądro ciemności to jak gwiazda umiera, nie wiem.
Jest to może jakiś układ w ciele człowieka, mężczyzny, zakładam, że w tym rejonie.